Na katowickiej Alei Gwiazd Siatkówki przybyło osiem nowych tablic. drugiego czerwca swoje odciski dłoni odsłonili Paweł Zagumny, Piotr Gruszka, Piotr Gacek, trener kadry Vital Heynen, Bartosz Kurek, a także komentatorzy Tomasz Swędrowski i Wojciech Drzyzga.
Tutaj się skończył, skończyła moja wielka siatkówka, czyli Mistrzostwem Świata w dwa tysiące czternastym roku, więc część mnie także tutaj na tym chodniku, ale myślę, że bardzo miła sprawa i oby tych gwiazd przybywało.
Rośnie nam ta Aleja Gwiazd, bardzo się cieszę, że również w tym roku, tak niejako kończąc pewny rozdział historii Gieksy siatkarskiej, również został tutaj uhonorowany nasz trener Piotr Gruszka. Bardzo się cieszę, bo to jest trwały znak nie tylko jego osiągnięć stricte związanych z tą siatkówką narodową naszą polską, ale, ale i również swoim, można powiedzieć, debiutem trenerskim.
Katowice były mi zawsze bliskie jako zawodnikowi, ponieważ tutaj grałem wiele meczy reprezentacji. A teraz ostatnie trzy lata byłem tutaj trenerem w Katowicach, więc tym bardziej cieszę się także, niby wyjeżdżam stąd, ale cząstka mnie zostaje i, i cieszę się bardzo, bo, bo naprawdę te, te trzy lata mi dużo dały, poznałem wielu fantastycznych ludzi i dziękuję bardzo za to, że, że tak miło mimo wszystko yy, gdzieś mówimy sobie do widzenia.
Aleja Gwiazd Siatkówki, która organizowana jest co roku w Katowicach, to impreza przyciągająca wielu kibiców z całej Polski.
Kibice nie tylko lubią przychodzić, ale ja powiem bez y, zawahania, że kibice mają najlepsze doznania i najlepsze odczucia w spodku oglądania siatkówki. I mówię to, ponieważ wielokrotnie słyszałem, są przepiękne obiekty w Polsce, pewnie większe, więcej ludzi może oglądać jednocześnie, natomiast takiego klimatu jak w Spodku Katowickim nie ma nigdzie.
Uroczystość odsłonięcia nowych tablic przy Alei Korfantego poprzedziła mecz Polska-Brazylia w Spodku w ramach siatkarskiej Ligi Narodów. Polacy przy pełnych trybunach i po zaciętej walce przegrali jeden do trzech. Poprzednie dwa spotkania turnieju w Katowicach nasi siatkarze wygrali kolejno z Australią i Stanami Zjednoczonymi trzy do jednego i trzy do dwóch.